Zaczynamy DNA Rynków, czyli program o tym, co istotne dla giełd, gospodarek i dla Twoich pieniędzy. W ciągu kilkunastu najbliższych minut dowiesz się, co wydarzyło się na rynkach i gdzie można było zarobić, a także dowiesz się, co wydarzy się w najbliższym tygodniu na rynku i co trzeba absolutnie wiedzieć, aby nie stracić. O tym wszystkim w tym programie. Ja nazywam się Paweł Cymcyk i zapraszam na kilkanaście najbliższych minut właśnie z DNA. A DNA to nic innego jak dane tygodnia, najważniejsze wydarzenia i oczywiście aktywni widzowie, którzy zadają pytania. Te pytania można było zadawać w ciągu ostatniego tygodnia na dnarynkow.com oraz teraz na żywo w trakcie trwania dokładnie tego programu na te pytania z tygodnia i na te na żywo odpowiedzi w drugiej części programu. A w tym konkretnym programie, dokładnie w tym odcinku DNA, no było źle w ostatnim tygodniu, o tym ostrzegaliśmy, a teraz po tym tygodniu co wiemy? No wiemy, że jest gorzej. No ale zanim przejdziemy do tego obecnego tygodnia, zobaczmy, na co tak źle zareagowały rynki. Przede wszystkim zacznijmy od takich ujemnych plusów, można by powiedzieć, czyli jest nas więcej w OFE. Już koniec składania deklaracji do otwartych funduszy emerytalnych. No i to, co na pewno może ucieszyć, to że w zeszłym tygodniu zainteresowanie otwartymi funduszami emerytalnymi było absolutnie rekordowe. Szacuje się, choć to jeszcze na razie nieoficjalne szacunki, że gdzieś około 2 milionów osób, 2 milionów Polaków znajdzie się w otwartych funduszach emerytalnych. Ile tego będzie w postaci pieniędzy, które będą płynęły do OFE, jeszcze dokładnie nie wiadomo, ale już w połowie sierpnia będzie wiadomo. Więc dobra informacja, dużo nas w OFE. Słaba, że wszyscy zaczęliśmy się tym interesować dopiero w ostatnim tygodniu, no może w ostatnich dwóch tygodniach. No ale to jest jedna rzecz, która powiedzmy może być kategoryzowana jako dobra informacja, a co jest zdecydowanie gorszą informacją. Indeks PMI dla polskiej gospodarki w zeszłym tygodniu po raz kolejny, po raz piąty z rzędu pokazał, że faktycznie w polskiej gospodarce niestety zaczyna się robić krucho. To, co widzicie na tym dokładnie wykresie, to spadek tego indeksu PMI poniżej poziomu 50 punktów, czyli dokładnie poniżej tej linii, co oznacza, że polska gospodarka i perspektywy na najbliższe 2-3 miesiące niestety wyglądają bardzo słabo. Poniżej 50 punktów to wszyscy, którzy wiedzą, wszyscy, którzy oglądają regularnie DNA Rynków, wiedzą, że jeżeli polski PMI jest poniżej 50, tej mitycznej 50, to należy się martwić. No i teraz wiemy, że było w Polsce źle, a będzie niestety w najbliższych dwóch miesiącach na pewno gorzej. To są te złe informacje, ale to nie tylko słabość polskiej gospodarki uderza w rynki. To, co jeszcze widać, to indeks PMI dla tureckiej gospodarki, która to ostatnio sporo rosła, jeżeli chodzi o giełdę, a jeżeli chodzi o gospodarkę, no to w Turcji też, proszę Państwa, wybitnie słabo. Indeks PMI niestety też solidnie poniżej 50 punktów i spada dalej. O Turcję sporo pytań właśnie w zeszłym tygodniu na DNA Rynków, więc też rzut oka na Turcję, która no na razie nie zapowiada się jako jakiś potentat giełdowy i gospodarczy na najbliższy kwartał. Więc słabość gospodarek od Bałtyku aż po Azję. A czy są jakieś dobre informacje? Ano są. W zeszłym tygodniu mówiliśmy o bardzo ważnym wskaźniku, konkretnie o nastrojach Amerykanów. Indeks Conference Board, czyli właśnie nastroje konsumentów w Stanach Zjednoczonych, bez wątpienia na hura optymizmie. To, co widzicie tutaj, to dokładnie wysokość tego indeksu z ostatniego tygodnia. I to, co wiemy, że Amerykanie czują się w tej chwili najlepiej od października 2007 roku, <clears throat> a więc amerykański konsument czuje się świetnie, co można powiedzieć trochę uspokaja sytuację na rynkach, ale ten hura optymizm też bierze się z pewnych konkretów. Z konkretów mianowicie amerykańskiego przemysłu. O amerykańskim przemyśle i o indeksie ISM dla przemysłu też właśnie mówiliśmy w ostatnim odcinku DNA Rynków, no i tutaj też mam dobrą informację, mianowicie jeżeli chodzi o ten amerykański przemysł, to jest dobrze. Tu również granica 50 punktów oddziela rozwój od recesji, ale 50 punktów jest dużo, dużo niżej, więc Amerykanie się cieszą, bo amerykański przemysł trzyma się świetnie. No i to, co jeszcze ich raduje, to to, że poza świetnie trzymającym się amerykańskim przemysłem też świetnie trzyma się amerykański rynek pracy. Daje on rekordowe zatrudnienie i o tym mówiliśmy w ostatnim odcinku DNA Rynków, gdzie sugerowaliśmy, że rynek pracy, czyli to zatrudnienie w Stanach Zjednoczonych powinno być dobre. I faktycznie było, choć nie tak dobre jak ostatnio, bo w zeszłym miesiącu mieliśmy 300 tysięcy nowo zatrudnionych Amerykanów, w tym zaledwie 209 tysięcy, ale to i tak jest mniej więcej na poziomie tej czerwonej linii, która to określa średnią z ostatnich 12 miesięcy. No i summa summarum, można powiedzieć wprost, amerykański konsument się cieszy, bo pracuje, bo mu drożeją domy, no i faktycznie amerykański rynek blisko rekordów. To, co się jedyne zmieniło in minus, to stopa bezrobocia, która trochę podrosła w Stanach Zjednoczonych, ale tym na dole, tym wykresem na dole, proszę się zupełnie nie przejmować. Amerykański Fed już się nim nie przejmuje, więc rynki, inwestorzy, giełdy i my w DNA Rynków też się tą dolną częścią, stopą bezrobocia, totalnie nie przejmujemy. To, co jest ważne, to <clears throat> zatrudnienie. No i to zatrudnienie na razie w górę. O tym wszystkim mówiliśmy w ostatnim odcinku DNA Rynków, kiedy nie wiedzieliśmy jeszcze, jak będzie wyglądała sytuacja w gospodarkach i jeżeli chcemy zobaczyć, jak wyglądały indeksy po tym tygodniu, no to widać, że warszawski indeks giełdowy niestety po złych informacjach wyraźnie w dół. Amerykański S&P 500 w ostatnim tygodniu nawet bardziej w dół, bo 2,7%, ale długoterminowy sześciomiesięczny trend jeszcze w górę, a więc tu można powiedzieć na razie trzyma się nieźle. Euro złote na 1% plusie, złotówka trochę nam osłabła, a najciekawsze aktywo w zeszłym tygodniu wybrane specjalnie dla Was przeze mnie to ropa. Ropa, która straciła w zeszłym tygodniu prawie 4,5%, w 10 miesięcy, w 12 miesięcy jest na 10% minusie i to, co widać bardzo wyraźnie, to, że sytuacja na rynku ropy staje się bardzo, bardzo nerwowa. Rosja chce, żeby było jak najdrożej, cała reszta świata też chciałaby, żeby było stosunkowo tanio. No ale to jest nowe narzędzie walki z Putinem, czyli właśnie spadająca cena ropy. O ropie na pewno jeszcze nieraz w tym roku usłyszymy. Jeżeli chcesz usłyszeć o tym, co się dzieje na giełdach, gospodarkach, albo chcesz zapytać o to, co się może na nich wydarzyć, pytanie w trakcie tygodnia możesz śmiało zadać na dnarynkow.com. Na te pytania tam zadane odpowiadamy właśnie w kolejnym programie. I pytania od widzów już za chwilę po przeglądzie tego, co się wydarzy dokładnie w tym tygodniu. A więc już wiemy, że było źle, a jest gorzej, zwłaszcza z tą częścią europejską i z tym europejskim ożywieniem. Gdzie zatem można szukać nadziei? No na pewno nie w poniedziałek. W poniedziałek brak ważnych danych makroekonomicznych, co sugeruje, że raczej wszyscy będą żyli tematem ropy, może jeszcze jakimiś geopolitycznymi zawieruchami, ale poza tym poniedziałek dość nudny. Co będzie istotne? Wtorek. Wtorek to przede wszystkim finalne dane z PMI-ów dla europejskich usług. Sektor usług w Europie i w Niemczech jest niezwykle istotny, bo im lepiej tam, tym oczywiście lepiej w Polsce. I dobra informacja jest taka, że mimo ostatnich słabych danych, jeżeli chodzi o produkcję, to usługi na razie trzymają się nieźle. Taka mała buźka z uśmiechem, można nawet narysować taką małą strzałkę, że idzie w górę, idzie ku lepszemu w sektorze usług. Ale jednak to, co wszystkich we wtorek będzie najbardziej interesowało, to nie europejskie finalne dane, bo te już głównie są w cenach. To, co będzie interesowało, to indeks ISM dla usług, czyli dokładnie taki opis amerykańskiej gospodarki, ale w sektorze usługowym. To ważne, bo to jest 80% amerykańskiej gospodarki, czyli naprawdę bardzo, bardzo dużo. I to, co jest ważne, wszystko, aby rosło. Widzicie dokładnie na tym wykresie dwie informacje. Na niebiesko indeks ISM dla przemysłu, który okazał się rekordowy w ostatnim tygodniu. No i to jest ta niebieska linia. Tu możemy narysować strzałkę i uśmiechniętą buźkę. Przemysł trzyma się nieźle, a usługi? No usługi to jest ta kolejna informacja, dokładnie w kolorze pomarańczowym, która jeszcze dopiero będzie ogłoszona we wtorek. Wszystko na to wskazuje, że faktycznie na razie te amerykańskie usługi powinny rosnąć. Może nie aż tak dynamicznie, jak narysowałem, ale powinno być w górę, co z kolei powinno oznaczać, że Amerykanie jeszcze nie mają się czym martwić. Jednak jeżeli cokolwiek złego wydarzy się z tymi usługami, na pewno będzie to już sygnalizacja tego, że amerykańska giełda może się kierować ku korekcie. A więc patrzymy na usługi we wtorek, a w środę? W środę głównie niemiecka gospodarka, no bo tutaj niemieckie zamówienia w przemyśle, które mają wzrosnąć o przynajmniej ten 1%. To byłaby dobra informacja, bo im więcej nowych zamówień, tym więcej produkcji, tym więcej produkcji też w Polsce. A więc szukamy niemieckich zamówień, które będą rosły w środę. A jeżeli nie będą rosły, to trzeba będzie znów poważnie mówić o tym, że europejska gospodarka nie ożywia się tak, jakby wszyscy chcieli. Oprócz tego jeszcze w środę Bilans handlowy w Stanach Zjednoczonych. Bilans handlowy, o którym wspominam bardzo rzadko w DNA Rynków, ale tym razem jest dzień wyjątkowy, bo dokładnie tydzień temu wyruszył ze Stanów Zjednoczonych po raz pierwszy w historii tankowiec z ropą. Proszę Państwa, tak, ropa po raz pierwszy od 40 lat była eksportowana przez Stany Zjednoczone. Do tej pory oni tylko importowali, a teraz zaczęli eksportować. Zatem ten bilans handlowy, o którym mowa tutaj, może się jeszcze nie w tym miesiącu, ale już w kolejnych miesiącach solidnie zmieniać na plus, co by znaczyło, że amerykańska gospodarka dalej będzie dostawała solidnego kopa. A więc patrzymy na ten bilans może jeszcze nie w tym miesiącu, ale już w kolejnych. A teraz skupmy się na tym, co będzie w kolejnym dniu tego tygodnia. Przede wszystkim w czwartek po niemieckich zamówieniach w produkcji, które były w środę, w czwartek mamy niemiecką produkcję przemysłową. No i tutaj muszą być, proszę Państwa, dobre informacje, jeżeli będą słabe, tak jak to było ostatnio, czyli ta właśnie produkcja przemysłowa spadała o ponad 1%, no to była to bardzo słaba informacja. Jeżeli tu nie będzie tym razem wzrostu za lipiec, to się będziemy solidnie martwili i o Niemcy, i o Europę, i przede wszystkim o polską gospodarkę. Na szczęście jeszcze w czwartek inwestorzy będą mieli taką deskę ratunku. Tą deską ratunku będą decyzje Europejskiego Banku Centralnego, który oczywiście to bank stóp procentowych nie zmieni, bo dokładnie na tym wykresie widzicie, jak wyglądają stopy procentowe w Europie. Stopa procentowa, jeżeli chodzi o tą realną stopę procentową w banku, wynosi zaledwie 0,15%, czyli trudno tu mówić o zyskach. Ale jeżeli chodzi o przekazywanie pieniędzy do Europejskiego Banku Centralnego, to tak jak mówiliśmy 2 miesiące temu w odcinku DNA Rynków mniej niż 0, widzicie, że stopa depozytowa, czyli dokładnie to jest, uwaga, poniżej 0%, tak. Jeżeli chcesz złożyć lokatę w Europejskim Banku Centralnym, musisz za tą lokatę zapłacić. No i niestety te stopy procentowe się absolutnie nie zmienią, jeżeli chodzi o Europejski Bank Centralny, ale co najwyżej może się dokładnie w czwartek pokazać informacja, kto dostanie tak zwane TLTRO, czyli te pieniądze, które Europejski Bank Centralny przeznacza na pożyczki dla banków komercyjnych. Ta informacja mogłaby trochę poprawić nastroje, jeżeli by się okazało, że faktycznie instytucje będą mogły liczyć na dużą kasę szybciej niż wszyscy na to wcześniej liczyli, czyli na koniec września. A więc czwartek już za nami, zostaje nam piątek. I w piątek, no, praktycznie rzecz biorąc, takie trochę bardziej ekstremalne informacje, bo mamy decyzję Banku Japonii, który to po raz kolejny pewnie powie, że drukuje pieniądze, że chce wywołać inflację i ta inflacja cały czas w Japonii jest. W tej chwili inflacja po wyłączeniu części podwyżki podatku, inflacja w Japonii to 1,4%, a Bank Japonii chce, aby były To przynajmniej 2%. O Japonię też pytaliście w ciągu ostatniego tygodnia w DNA Rynków, więc za chwilę będzie odpowiedź na to, czy w Japonii warto jeszcze zostać. Oprócz tego jeszcze w piątek turecka produkcja i chiński eksport. Turecka produkcja bardziej w kontekście tego spadającego PMI-a. Myślę, że może część inwestorów zaniepokoić, bo może się okazać dużo, dużo niższa niż te oczekiwane 3,3%, co niestety będzie negatywną informacją dla całego europejskiego pasa wschodniego, czyli między innymi Polski. Oprócz tego jeszcze w piątek chiński eksport, który ma wzrosnąć o 7,2%. No i specjalnie dla Was przygotowałem taki wykres, ile to Chińczycy eksportują w wartościach nominalnych miesiąc do miesiąca. Dokładnie 4 miesiące temu wszyscy zapowiadali, że to już jest koniec Chin. Chiny przestają eksportować, przestają wysyłać tak dużo towarów, a tymczasem minęły zaledwie 4 miesiące i eksport nominalny, jeżeli chodzi o Chiny, jest najwyższy od 2 lat. 32 miliardy dolarów i teraz, kiedy chińska gospodarka zaczyna okazywać oznaki siły, można liczyć na to, że faktycznie tego chińskiego eksportu będzie więcej. To świetna informacja byłaby dla pozostałych rynków wschodzących, która mogłaby trochę zneutralizować słabe dane z Turcji. A więc czekamy na zalew chińszczyzny, która powinna podbić cały świat. O tym dokładnie, czy tak się stanie, dowiemy się w piątek. Na co trzeba zwrócić uwagę dokładnie w tym tygodniu? Musisz wiedzieć, jakie będą usługi w Stanach Zjednoczonych, czyli czy faktycznie sektor usługowy też radzi sobie tak dobrze jak ten przemysłowy. Warto wiedzieć, co w drugiej największej gospodarce świata, czyli chiński eksport. No i na koniec nasz najbliższy sąsiad, czyli niemiecka produkcja. Im wyżej tam, tym lepiej dla Europy, dla Polski, dla giełdy i dla inwestycji w akcje. Oczywiście o tych wszystkich informacjach najważniejszych, zmieniających obraz gospodarczego świata dowiesz się 11 sierpnia, dokładnie za tydzień w poniedziałek, z kolejnego odcinka DNA Rynków, na który to odcinek już teraz serdecznie zapraszam. A oprócz tego zapraszam na drugą część programu, gdzie będą właśnie teraz pytania od widzów.